Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o pewnym problemie, który został w naszych wydawnictwach omówiony już dwukrotnie, bardzo przekrojowo i głęboko, i syntetycznie, i przejrzyście jeszcze do tego. Mam na myśli Pomorze. Proszę Państwa, ja się oczywiście wziąłem za kwestie pomorskie, dlatego że cały czas coś tam dłubię w związku z księciem Albrechtem i Prusami. Nie będę tego ukrywał. Cały czas eksploatujemy tematy szwedzkie, więc sprawy pomorskie są dla nas bardzo istotne. Wydaliśmy najpierw kwartalnik Szkoła Nawigatorów poświęcony Pomorzu, który to kwartalnik zrobił Sebastian dla nas, czyli Rotmeister. Bardzo dziękujemy Sebastianowi. Wyślemy książki, Sebastian, naprawdę, ale dynamika naszego życia przekracza wszelkie normy i one czekają w pudełku, kiedy ja je wreszcie zawiozę do paczkomatu. Proszę Państwa, co cechuje te dwie publikacje? Druga książka to też przygotowana przez Sebastiana, Czesław Frankiewicz, Historia Pomorza, jeszcze przedwojenna, wydana w końcu lat 20. i teraz wznowiona. Proszę Państwa, to też jest przedziwne, że można wznawiać książki, które w sposób bardzo klarowny opowiadają historię tak ważnej ziemi, tak ważnego regionu jak Pomorze. On tutaj jest Pomorze, rozumie, od Pomorza, od Szczecina po Królewiec. Więc proszę Państwa, co łączy to wszystko? To jest polski punkt widzenia. Więc tutaj nie mamy tego, co jest w dzisiejszych publikacjach historycznych, czyli my się zastanawiamy, czy to Pomorze może jest niemieckie, czy może jest szwedzkie, czy może jest pruskie, czy może jeszcze jakieś inne. Tutaj autorzy nie mają co do tego żadnych wątpliwości. Pomorze zostało w średniowieczu shołdowane przez Polskę i do Polski powinno należeć. Czesław Frankiewicz swój wywód prowadzi bardzo klarownie, a autorzy, których Państwo nazwiska znajdziecie w Nawigatorze Pomorskim, czyli Wojciech Kętrzyński, Teodor Cyc, Fryderyk Pape, Hubert Witold, Marian Kniat, Łucja Charewiczowa i ksiądz Alfons Mańkowski, również w podobny sposób tę narrację prowadzą. Proszę Państwa, <clears throat> to jest książka przekrojowa. To znaczy ona w syntetyczny sposób wyjaśnia w zasadzie wszystko. Wszystkie kwestie dotyczące Pomorza od czasów najdawniejszych do czasów, kiedy Druga Rzeczpospolita wróciła na Pomorze. Wszystko to jest w przejrzysty, czytelny i klarowny sposób wytłumaczone. Nie ma tu żadnych wątpliwości. Ja może Państwu przeczytam rozdziały, żeby Państwu to uzmysłowić. A jeszcze wcześniej motto tej książki, a są dwa. Utrata morza zgubę Rzeczpospolitej ciągnie. Stanisław Staszic takie słowa napisał. A tutaj anonimowy autor: droga do morza wiedzie przez kraj zwany Pomorzem. Skąd się wzięła nazwa Pomorze?
Powstanie nazwy Pomorze, epoka przedhistoryczna, niezawisłość Pomorza, stosunki wewnętrzne na Pomorzu do roku 1309, czyli do momentu, kiedy Krzyżacy zajęli Gdańsk, w krzyżackiej niewoli. To też jest ważne, że ta kwestia jest postawiona nie w ten sposób, że Krzyżacy mają jakieś prawa do Pomorza. Tak? Nie mają tych praw. Tak? To jest to wszystko, ich obecność na Pomorzu wynikła po prostu z rabunku i z politycznej gangsterki, o czym nigdy dość przypominania. Okres pod znakiem Orła Białego, w niewoli pruskiej, pod znakiem Orła Białego. O, i to się kończy. Proszę Państwa, uważam, że w sytuacji, jaką mamy dzisiaj, to znaczy relatywizowania politycznych zjawisk z historii i doszukiwania się tam jakichś niuansów, a także tłumaczenia i usprawiedliwiania politycznych gangsterów, którzy eksterminacją i rabunkiem, eksterminacją ludności wchodzili w posiadanie ziem Polsce należnych, no, powinniśmy powracać do takich tytułów, do takich treści i studiować je, dlatego że to nie jest trudne. To jest naprawdę proste, przejrzyste i klarowne. Można to przeczytać każdy i każdy będzie już wiedział, jak było. Ja może coś przeczytam z tej książki, żeby Państwo mieli rozeznanie, jak to wygląda. Trochę o wojnie trzynastoletniej. Zdobycie Prus Zachodnich. Drugi okres wojny rozpoczął się szczęśliwie. Główną uwagę wytężono w kierunku pozyskania kupionego od Ulricha Czerwonki Malborka. Wielką zasługę miał w tym wypadku Gdańsk, który wysłał pod Malbork obeznanych ludzi w sztuce oblężniczej pod wodzą Jana Majdenburga, radcy miejskiego. Malbork po 20 tygodniach musiał z głodu skapitulować. 6 sierpnia roku 1460. Krzyżacy, mszcząc się na Gdańszczanach, zrobili tak zwaną kontrofensywę, zajęli Pruszcz i otoczyli miasto od zachodu i wschodu. Nadto przy pomocy Eryka Pomorskiego obsadzili Krzyżacy Lębork i Bytów. Biskup zaś warmiński Paweł Legendorf przepuszczał przez Warmię zastępy krzyżackie i zajmował okoliczne zamki. Król pospieszył z pomocą. Zaraz dano załogę do Oliwy, później zapowiedziano wyprawę pospolitego ruszenia, której <clears throat> lękano się na Pomorzu. Wreszcie król Kazimierz wysłał wojska zaciężne. Oto Piotr Dunin i Jan Skalski dali odsiecz Frauenbergowi, czyli Fromborkowi, i spustoszyli całą Warmię od Braniewa do Bałgi. Na koniec posunęli się pod Gdańsk i połączyli się z załogą gdańską. W dniu 17 września 1462 roku przyszło pod Żarnowcem do bardzo zaciętej walki, w której Polacy odnieśli świetne zwycięstwo. Słabo bardzo opisywane i bardzo rzadko wspominane, jeszcze dodam do tego.
I słusznie pisze Długosz, a od tego czasu Krzyżacy w lądowej walce pod Puckiem, a wkrótce potem w okrętowej pod Elblągiem zwyciężeni nachylać się i do ruiny zdążać zaczęli. Wojska królewskie wykazują pewną energię i systematyczność. Oto zwrócono się przeciw Gniewowi, którego załoga niepokoiła Malbork i z końcem lipca 1463 roku rozpoczęło się oblężenie Gniewu. Gniew bronił się dzielnie, jednak na wiadomość, iż flota gdańska i polska odniosła zwycięstwo pod Elblągiem, a wojsko pod wodzą Bernarda Zinneberga poszło w rozsypkę, kapitulował dnia 27 grudnia 1463 roku. Zniechęcony niemiecki kondotier Bernard Zinneberg, zatrzymując w zastaw zamki Chełmno, Starogard i Brodnicę, zawiera układ z królem, zobowiązując się nie dawać żadnej pomocy Krzyżakom i nie przekazywać stanom ziemi chełmińskiej, nie przeszkadzać stanom ziemi chełmińskiej do poddania się królowi. Wkrótce potem biskup warmiński Paweł Legendorf z Mgowa przyrzeka królowi poddać wszystkie grody, co też uczynił na początku roku 1466. Całe Pomorze Gdańskie, ziemia chełmińska i Warmia były w rękach polskich. Prócz kilku zamków, które sterczały jak rafy koralowe wśród morza niechęci ku Krzyżakom. Gdańszczanie zajęli po półrocznym prawie oblężeniu Puck, wojska zaś królewskie przy ich wydatnej pomocy zdobyły Nowe. Najzacięciej bronił się Starogard, który po dziesięciomiesięcznym oblężeniu zdobyto, odcięto Krzyżakom dostęp do Warmii przez zdobycie Pieniężna przez Jana Skalskiego. Wojna <clears throat> kończyła się tam, gdzie się właściwie zaczynała, to jest przy obleganiu Chojnic. Król sam pospieszył z posiłkami litewskimi i tatarskimi i dnia 21 września 1466 roku zakończyło się krótkie obleganie zdobyciem Chojnic. Gubernator Prus Ścibor Barzyński nakłaniał króla do uderzenia na Królewiec i zajęcia Prus Wschodnich. Jednak usposobienie pokojowe dojrzewało po obu stronach. Skończyła się długoletnia wojna, dobrze pomyślana, źle przeprowadzona. To poddanie się Prus Polsce było dobrze obmyślane, sumiennie przygotowane, jednak wojna była prowadzona z małym wytężeniem, z wielką cierpliwością i stanowczością króla. Litwa okazywała małe zainteresowanie, choć miała być wynagrodzoną częścią zdobytych Prus. Nawet Małopolska się ociągała, pilnując sprawy śląskiej. Wojnę prowadziła tylko Wielkopolska, Pomorze i ziemia chełmińska. Dlatego wojna ta przeciągała się 13 lat i spowodowała niebywałe zniszczenie krajów. Z osad 85% było w gruzach. Poległych po 100 tysięcy wypada na Polskę, Prusy i zakon. Wojna kosztowała 500 000 dukatów podzielonych na Gdańsk, Prusy i Polskę. Szereg zamków musiano zastawić. Sprawę właściwie załatwiono połowicznie. Pozostawienie Krzyżakom Prus Wschodnich było fatalnym klinem, a oddanie Pomeranii rozdzielającej Warmię od ziemi chełmińskiej klinem bardzo niebezpiecznym. Jednak ten pokój, który ukończył wojnę trzynastoletnią, jest najlepszy, jaki Polska z Krzyżakami zawarła. Oddaje on Polsce całe Prusy i wciela je do Królestwa Polskiego. Dopuszcza nawet Polaków do zakonu i do jego najwyższych godności.
Polska jednak nie miała systematycznie pójść po linii, którą uzyskała w pokoju toruńskim, lecz poczęła znowu się cofać. Wojna ta opłaciła się królowi. Odzyskano Pomorze i ziemię chełmińską, odzyskano wybrzeża i port Gdańsk, bez których to ziem nie mogła Polska rozwijać się jako państwo wielkie. Ludność Pomorza i ziemi chełmińskiej osiągnęła cel swój, bo złączyła się z macierzą. Proszę Państwa, tak jak Państwo widzicie, bardzo klarowny, prosty i wyjaśniający wszystko tekst. I każde zagadnienie jest potraktowane w ten sposób. Podobnie jest w tym nawigatorze. Proszę Państwa, nakłady niewielkie, póki jeszcze to jest, świetny prezent na Wigilię Bożego Narodzenia, na gwiazdkę, dla ludzi młodych i dla starszych, którzy sobie lubią przypominać pewne rzeczy, i dla wszystkich zainteresowanych historią, którzy oczekują jasnych, oczywistych, prostych i nie pozwalających na jakieś zamydlenia i zamglenia przeszłości wyjaśnień. Szczerze polecam. Czesław Frankiewicz, Historia Pomorza. Okładkę robił Tomek Bereźnicki. Bardzo dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.